Cześć, tu Daniel Świderski.
Tu Grzegorz Płatek.
To Serhij Krykun.
Dzisiaj biorę udział w quizie o Rzeszowie. Tak, jak potocznie nazywa się mieszkaniec z Rzeszowa z dziada pradziada? Nie mam pojęcia.
Ten. Pion chyba.
Myślę, że to będzie Pniok.
Pion, tak? Pion. Pniok. Pniok.
Rzeszowski dziad. <laughs> Najlepsze miejsce na...
Na randkę w Rzeszowie.
Nie wiem, w sumie.
Póki co jeszcze nie odwiedziłem jakichś tam większych miejsc.
Ciężko powiedzieć. Rynek.
Oczywiście, że bulwary. Super miejsce, byłem z dziewczyną.
Ale macie dziewczyny szansę.
Ile mieszkańców ma Rzeszów? 180 tysięcy chyba, z tego co... Chyba tak, nie?
Dokładnie nie wiem. Około 200 tysięcy chyba.
Oj. Rzeszów tak się rozrasta, że myślę, że za niedługo to będzie nawet pół bańki.
Dobra, jedziemy. Kolejne pytanko. Mówisz Rzeszów, myślisz?
Resovia.
Resovia.
Wiadomo, Resovia.
Dobra, kolejne. Wymień słynnego mieszkańca Rzeszowa, może być były.
Może nie na co dzień, ale czasami zdarza mi się słuchać jazzu, więc może powiem muzyk Tomasz Stańko.
To jest bramkarz, ostatnio go żegnaliśmy na stadionie, pamiętam. Marcin Piotrowski, z tego co pamiętam. Pietra. Pietryka. Pietryka, no. <laughs> Pietryka.
Tadeusz Ferenc, którego zapraszamy na mecz.
Rzeszów po łacińsku to Resovia.
Łacina nie jest mi obca. Resovia.
Nie. Jaka rzeka przepływa przez Rzeszów? Chyba Wisłoka, tak? No, Wisła? Nie no, Wisła nie ma szans. Wisłok?
Chyba Wisłok, tak? Wisłok? No Wisłok chyba.
Myślę, że oprócz Amazonki będzie to Wisłok.
Po prostu bez Wisłoka. <laughs> Wymień choć jedno miasto partnerskie Rzeszowa.
Kojarzę na pewno Koszyce, Łuck i Lwów.
To jest na pewno, to jest Łuck z Ukrainy, to na pewno wiem, że jest miasto partnerskie Rzeszowa. Wymień trzy zabytki Rzeszowa. To jest tak, pierwszy, jakiś kościół, pewnie w tym centrum rynku, a nie wiem jak on się nazywa.
Może na pewno chyba jedno ze słynniejszych miejsc, popularne dosyć, pomnik czynu rewolucyjnego.
Drugi pomnik rzeszowski i trzeci, co damy trzecie?
Kebab rzeszowski.
<laughs> I trzeci to jest Zamek Rzeszowski.
Nie, zamek Lubomirski.
Ale dobra, nie będziesz robił wszystko, nie?
Jakie jest hasło promocyjne naszego miasta Rzeszów?
Rzeszów to jest miasto stolicą innowacji.
Myślę, że takie najpopularniejsze to będzie czas wracać do domu.
Ile kilometrów jest?
Z Wyspiańskiego 22 do Rzeszowskiego Rynku.
No tak piechotką chyba 10 minut.
Ojej, tu by przydała się aplikacja Google Maps. <laughs> Ale myślę, że około 10 km.
Kilometrów tak obstawiam z 3 max, no 5, no to jest max, bo to bliziutko jest. W którym roku powstał Rzeszów?
To będzie ciężkie pytanie. Myślę, że 1500?
Dół.
Dół. 1400?
Możesz pomylić się o 100.
O 100? 1535?
Dół.
1350 powiedzmy.
No, blisko.
Dobra.
Jak kibic z Rzeszowa mówi, że jedzie na Maltę, to co mam na myśli?
No i jedzie na stadion po prostu Resovii, na Wyspiańskiego.
Jadę na Resovię. Jak nazywa się najsłynniejszy pomnik w Rzeszowie? Kojarzę tak wielka, no i nie dokończę chyba. <laughs>
Jak nazywa się hala widowiskowo-sportowa w Rzeszowie?
O, to na pewno wiem, to jest Rosir, tak? Rosir? Rosir.
No to będzie Podpromie.
A to jest...
Nie, bo może być.
A nie, no to nie! Nie! To ucinaj to daj jeszcze raz. To chyba, no ja nie wiedziałem, dawaj.
194 385.
Już w niedzielę odbędzie się mecz, zapraszamy wszystkich, będzie on o 13:00, na pewno damy z siebie wszystko, na pewno będziemy chcieli, bo musimy podtrzymać naszą dobrą pasję, więc każdy tam musi być, czekamy na Was.
Potrzebujemy waszego wsparcia.